Dzisiaj zwiedzimy ekspozycję pojazdów militarnych Muzeum Wojska. Sobota czy niedziela to muzeum jest czynne, w soboty wstęp bezpłatny. Tutaj jest kasa. A tu dowcipny obrazek. Czołgów brak, bo wyszły. Diesel, możliwość instalacji L P G terenowe cztery na cztery, lakier metalik, niski przebieg, dodatkowe wyposażenie, cztery osoby plus pies, niebity, pierwszy właściciel. Czołg sprzedam, czołg kupię. Tak to jest. Tutaj mamy bardzo ciekawe graffiti na wejściu. Park Militarny Muzeum Wojska. Od tego trzeba by może zacząć nawet. Generalnie ja jednak będę się upierać, słuchajcie, że czołgi w dzisiejszych czasach to jest po prostu... Kiedyś to było schronienie dla żołnierzy, tak? A dzisiaj to jest pułapka. Pewnie myślę, że w, w, tak naprawdę na polu bitwy taki czołg, nie wiem, trzydzieści sekund wytrzyma i zaraz go jakaś rakieta trafi, namierzy i tak dalej. Także to jeżdżąca trumna na kółkach. Do tego jeszcze faktycznie to, co u ruskich teraz na tej wojnie z Ukrainą wyszło. Jak rakieta trafia w, w czołgu, w wieżę czołgu, wybucha cała amunicja, która jest zgromadzona w takim systemie karuzelowym. Wieża wtedy widowiskowo odpada i wszyscy giną w środku, bo ta amunicja w środku też wybucha. Także takie to są historie. To jest zlokalizowane oczywiście na Węglówce, ulica Węglowa trzy. Tutaj proszę, otwarty w sobotę, w niedzielę od maja do września w godzinach dziesiąta osiemnasta. Bilet normalny pięć złotych, ulgowy trzy złote. W sobotę wstęp bezpłatny. No to idziemy. Jest parking dla rowerów. Są toalety. Otwarte. O, to był taki chłop, który robił kanały o toaletach. Zaraz skopiujemy go. On chodził po toaletach i testował toalety. Toaleta, nówka nieśmigana jeszcze. Wersja dla niepełnosprawnych. Z dziećmi, wersja męska, do damskiej nie będę zaglądać. Oszczędzamy światło i tak dalej. Projekt militarny Węglowa. Milion siedemset tysięcy. Ale nie chyba całe muzeum, nie wiem. Dzień dobry. Czołgów nie ma. Widzę, tutaj piszę. Dokupimy. Wyszły właśnie, wyszły, no. Tak. A szkoda, bo były niebite. <laughs> Dzień dobry. Park militarny, nie deptać trawników. No to idziemy do głównego namiotu.
Tu ciekawa wystawa. O, następny parking dla rowerów. Bardzo rowerowe muzeum. Marian Fuchs. Pierwszy fotoreporter Rzeczpospolitej wystawa. O, tutaj jest zbiornik przeciwpożarowy. Kiedyś pewnie była w nim woda nawet. Ale dzisiaj jest susza. Marian Fuchs, pierwszy fotograf Rzeczpospolitej. Tutaj Państwo coś szukają, wykrywacze metali. Mówią, że skarbów. Coś znaleźli. O proszę, tu przed wejściem mamy jakieś schrony. Poważna sprawa. Schrony prefabrykowane. No i wchodzimy, namiot militarny. Tam, gdzie śpią czołgi. Dobra. Uba. Co my tu mamy? Desantowe działo sztormowe. A S osiemdziesiąt pięć. No, robi wrażenie. O, to słynne czołg T trzy z trzydzieści cztery. To czołgista nawet. Czołgista i jego pies. To nie za bardzo Szarika przypomina. Akurat. No ale cóż. Możemy nawet zajrzeć do środka. Chociaż nic nie widać. W sumie. Katiusza. Silnik. Co ciekawe, chyba silnik benzynowy.
To jakieś modele czołgów. No bo skąd wziąć niemieckie czołgi? Tygrys. To ciekawa wersja, bo yy, to jest latarnia lotniskowa. Samochód latarnia lotniskowa, słuchajcie. Proszę. O, pięknie odrestaurowany w ogóle. Z taką dbałością o szczegóły, że kopia B M W w wersji rosyjskiej. Kuchnia polowa, no to jest bardzo ważne urządzenie. trzysta dwadzieścia litrów, sto sześćdziesiąt osób, trzydzieści pięć kilo drewna. Piec piekarski. dziewięć litrów oleju napędowego na jeden wypiek. pięćdziesiąt cztery podwójne bochenki chleba. Mhm. Ciekawe. Kierunek zwiedzania, a przegapiliśmy cysternę, ale zaraz do niej wrócimy. Cysterna na czasy kryzysu paliwowego ważna rzecz. To z okrętów pod marynarki wojennej. Marynarz.
Może armaty mniej ciekawe. To przejdźmy do motorówki. Kuter rozpoznawczy. Silnik samochodu Fiat sto dwadzieścia pięć P. F S O Polonez. Hmm, no. W środku wygląda kulturalnie. Kabina osłonięta. Silnik. Tu akurat wopista, czyli żołnierz z Wojsk Ochrony Pogranicza. Star sześćdziesiąt sześć. sześć na sześć. Nie piszę, jakie zużycie paliwa, tylko ciekawe. Ale silnik benzynowy, prawie pięciolitrowy. A co my tu jeszcze mamy? Łódź jakaś chyba desantowa, nieopisana. Taczanka piechoty. Jakie wygodne siedzisko miał strzelec.
Woźnica, jak nie ma poduszek, to mniej wygodne. Koniki. No i to chyba na tyle.